W epoce, gdy smartfony stały się przedłużeniem naszych rąk, a media społecznościowe częścią codzienności, problem nękania nabrał nowego, cyfrowego wymiaru. Cyberprzemoc to nie tylko współczesna wersja podwórkowych konfliktów. To fenomen o unikalnych cechach i niszczycielskich konsekwencjach. Według najnowszych badań co trzeci nastolatek na świecie doświadczył agresji w sieci, a 70% młodych ludzi było świadkami nękania online. Cyfrowa przemoc nie zna granic geograficznych, nie kończy się dzwonkiem na przerwę i pozostawia niezatarty ślad w wirtualnej przestrzeni. Szczególnie niepokojące jest to, że pandemia i wymuszona izolacja doprowadziły do wzrostu tego zjawiska o 45%. Za suchymi liczbami kryją się prawdziwe ludzkie tragedie: depresja, zaburzenia lękowe, przypadki samookaleczeń, a nawet próby samobójcze. Cyfrowa przemoc to nie tylko nieprzyjemne komentarze, to systemowy problem wymagający kompleksowego podejścia do rozwiązania. Cyfrowy bullying, niczym kameleon, przybiera różnorodne formy, z których każda pozostawia swój unikalny ślad na psychice ofiary. Trolling, najpopularniejsza forma, gdy agresor celowo prowokuje emocjonalną reakcję poprzez obraźliwe komentarze. Hating idzie dalej. To systematyczne nękanie skierowane na konkretną osobę, często towarzyszące fali negatywnych komentarzy od wielu użytkowników jednocześnie. Szczególnie niebezpieczny jest doxing, publikowanie prywatnych informacji bez zgody, zamieniające wirtualne zagrożenie w realne niebezpieczeństwo. Sexting staje się bronią szantażu, gdy intymne materiały są rozpowszechniane bez zgody, niszcząc reputację i psychiczne samopoczucie ofiary. Cyberstalking natrętne prześladowanie w przestrzeni cyfrowej, tworzące ciągłe poczucie zagrożenia i braku bezpieczeństwa. Co sprawia, że cyfrowy bullying jest szczególnie destrukcyjny? Przede wszystkim anonimowość. Ukrywając się za ekranem, agresorzy czują się bezkarnie, co pozwala im przekraczać granice, których nigdy by nie przekroczyli w osobistym kontakcie. Drugi aspekt to publiczność. Upokorzenie odbywa się na oczach setek, a czasem tysięcy świadków, wielokrotnie wzmacniając efekt traumatyczny. I wreszcie trwałość cyfrowego śladu. W przeciwieństwie do słów, które można zapomnieć, obraźliwe treści mogą istnieć w sieci latami, zamieniając pojedynczy epizod nękania w nieskończoną torturę.
Ofiara nie może po prostu przenieść się do innej szkoły lub zmienić pracy. Cyfrowe prześladowanie pokonuje wszelkie fizyczne bariery. Ta wszechobecność pozbawia poszkodowanego bezpiecznej przestrzeni, miejsca, gdzie można schronić się przed agresją, co zasadniczo odróżnia nękanie online od tradycyjnego bullyingu. Dlaczego stajemy się innymi ludźmi, gdy wchodzimy do sieci? To pytanie leży u podstaw zrozumienia psychologicznych mechanizmów agresji online. Efekt rozhamowania online kluczowe zjawisko, które przekształca zwykłych ludzi w cyfrowych agresorów. Za ekranem komputera nie widzimy bezpośredniej reakcji rozmówcy, ani łez, ani bólu w spojrzeniu. Ta niewidzialność emocjonalnej odpowiedzi niszczy naturalne mechanizmy empatii, które w świecie rzeczywistym powstrzymują nas przed wyrządzeniem krzywdy innym. Człowiek jakby traci część swojej moralnej kompetencji, gdy wchodzi w interakcję poprzez cyfrowy interfejs. Deindywidualizacja to kolejny potężny mechanizm psychologiczny. Ukrywając się za awatarem lub anonimowym kontem, ludzie odczuwają rozmycie osobistej tożsamości. W tym stanie spada samokontrola, a wraz z nią i poczucie osobistej odpowiedzialności za swoje działania. Właśnie dlatego na anonimowych forach i w komentarzach obserwujemy najbardziej toksyczne przejawy ludzkiej natury. Dyfuzja odpowiedzialności wzmacnia ten efekt. Gdy dziesiątki ludzi uczestniczy w nękaniu, każdy czuje tylko niewielką część winy za wspólny rezultat. Tak rodzi się fenomen tłumu online, gdzie indywidualna etyka rozpuszcza się w zbiorowym działaniu. Szczególną rolę odgrywa również efekt bańki informacyjnej, gdy agresorzy znajdują wsparcie wśród podobnie myślących, co dodatkowo legitymizuje ich zachowanie. Psychologiczny portret cyfrowego agresora jest niejednoznaczny. To nie zawsze ludzie skłonni do przemocy w prawdziwym życiu. Często są to osoby, które doświadczają frustracji, szukają władzy lub uwagi, kompensują własne kompleksy lub po prostu podążają za normami toksycznej społeczności. Zrozumienie tych mechanizmów to pierwszy krok do stworzenia zdrowszej kultury cyfrowej, gdzie technologie służą jako narzędzie łączenia, a nie dzielenia ludzi. Cyfrowe nękanie pozostawia głębokie rany w psychice ofiary, często niewidoczne dla otoczenia, ale nie mniej destrukcyjne niż fizyczne obrażenia. Kiedy obelgi i groźby przychodzą przez ekran smartfona, ich psychologiczny wpływ jest wielokrotnie wzmacniany przez specyfikę wirtualnej przestrzeni.
Badania pokazują, że ofiary cyberprzemocy doświadczają całego spektrum reakcji emocjonalnych, od pierwotnego szoku i zaprzeczenia po głęboki niepokój, który stopniowo przenika we wszystkie sfery życia. Ciągłe poczucie zagrożenia staje się ich wiernym towarzyszem. Przecież atak może się powtórzyć w każdej chwili, na dowolnej platformie, bez ostrzeżenia. To kształtuje stan chronicznego stresu, który powoli, ale nieubłaganie niszczy psychologiczne mechanizmy obronne jednostki. Szczególnie niepokojące jest to, że 80% nastolatków, którzy doświadczyli cyfrowego nękania, odnotowuje znaczne obniżenie samooceny, a ponad połowa doświadcza symptomów depresji o różnym nasileniu. Cyfrowa trauma różni się od tradycyjnych form traumatyzacji psychologicznej swoją wszechobecnością. Ofiara nie może uciec przed prześladowaniem, nawet będąc fizycznie bezpieczna we własnym domu. Wirtualna natura agresji nie sprawia, że ból jest mniej realny. Wręcz przeciwnie, publiczne upokorzenie i utrata kontroli nad osobistymi informacjami tworzą unikalny wzorzec traumatyzacji wymagający specjalistycznych podejść do leczenia. U wielu rozwija się tak zwana cyfrowa paranoja, ciągły strach przed sprawdzaniem wiadomości, bolesna reakcja na powiadomienia, obsesyjne pragnienie kontrolowania swojego cyfrowego śladu. W ciężkich przypadkach psychologiczne konsekwencje cyberprzemocy mogą przybrać formę zespołu stresu pourazowego z charakterystycznymi flashbackami, unikaniem i emocjonalnym odrętwieniem.
Najbardziej niebezpieczny aspekt.
Myśli samobójcze pojawiające się u co trzeciej ofiary systematycznego nękania online, szczególnie w wieku nastoletnim, kiedy mechanizmy obrony psychologicznej nie są jeszcze w pełni ukształtowane.
W świecie cyfrowym nie wszyscy użytkownicy
są w jednakowym stopniu chronieni przed agresją. Badania pokazują, że określone grupy społeczne stają się celami cyberprzemocy znacznie częściej niż inne. Nastolatki w wieku od 12 do 17 lat są w strefie największego ryzyka. Ponad 70% przypadków cyfrowego nękania dotyczy właśnie tej kategorii wiekowej. Dlaczego? W tym wieku kształtuje się tożsamość, a akceptacja społeczna odgrywa kluczową rolę. Przestrzeń cyfrowa staje się przedłużeniem szkolnej hierarchii, gdzie status i reputacja określają pozycję w grupie. Szczególnie wrażliwi są nastolatki, którzy różnią się od większości wyglądem, zainteresowaniami, sukcesami akademickimi lub ich brakiem. Przedstawiciele różnych mniejszości spotykają się z podwójną presją, ogólnym nękaniem rówieśniczym i dyskryminacją ze względu na ich tożsamość. Statystyki są bezlitosne. Nastolatki LGBT trzykrotnie częściej padają ofiarami systematycznej cyberprzemocy niż ich rówieśnicy.
Mniejszości etniczne, zwłaszcza w spolaryzowanych społeczeństwach, również regularnie doświadczają agresji online. Osoby publiczne, od początkujących blogerów po znanych działaczy kultury, stanowią kolejną wrażliwą kategorię. Paradoksalnie, to właśnie ci, którzy aktywnie rozwijają swoją obecność w sieci, najczęściej cierpią z powodu jej toksycznych przejawów. Kobiety w przestrzeni publicznej spotykają się ze szczególnymi formami nękania, w tym groźbami o charakterze seksualnym i komentarzami na temat wyglądu, zamiast dyskusji o ich kwalifikacjach zawodowych. Wśród czynników ochronnych badacze wymieniają silne więzi społeczne w świecie rzeczywistym, emocjonalne wsparcie rodziny, rozwinięte umiejętności cyfrowej alfabetyzacji i krytycznego myślenia. Właśnie dlatego programy profilaktyki cyfrowego nękania powinny być ukierunkowane, uwzględniające specyficzne ryzyka różnych grup i mające na celu wzmocnienie właśnie tych mechanizmów ochronnych, których brakuje konkretnej społeczności.
Ustawodawstwo w zakresie przeciwdziałania cyfrowemu nękaniu, cyberbullyingowi, znajduje się w fazie aktywnego kształtowania na całym świecie. W różnych krajach obserwujemy odmienne podejścia do regulowania tego problemu. Stany Zjednoczone stosują podejście fragmentaryczne. W ponad 40 stanach przyjęto ustawy przeciwko cyberbullyingowi, ale ich treść i stopień ochrony znacznie się różnią. Unia Europejska dąży do ujednolicenia norm prawnych poprzez ogólne rozporządzenie o ochronie danych, które daje obywatelom prawo do usunięcia danych osobowych, tak zwane prawo do bycia zapomnianym. Australia poszła jeszcze dalej, tworząc stanowisko komisarza do spraw bezpieczeństwa cyfrowego z rzeczywistymi uprawnieniami do usuwania szkodliwych treści i nakładania kar na platformy. Korea Południowa wprowadziła obowiązkową weryfikację tożsamości dla użytkowników dużych platform internetowych, dążąc do zmniejszenia anonimowości w sieci. Jednak egzekwowanie prawa w środowisku cyfrowym napotyka poważne przeszkody. Transgraniczny charakter internetu stwarza kolizje jurysdykcyjne. Kto powinien rozpatrywać sprawę, jeśli agresor i ofiara znajdują się w różnych krajach? Anonimowość utrudnia identyfikację sprawców, a technologie szyfrowania i VPN pozwalają omijać ograniczenia geograficzne. Szczególną trudność stanowi równowaga między wolnością słowa a ochroną przed nękaniem. Gdzie przebiega granica między dopuszczalną krytyką a cyberbullyingiem? Jak chronić grupy wrażliwe, nie tworząc mechanizmów cenzury?
Te pytania nie mają prostych odpowiedzi i wymagają precyzyjnego dostrojenia instrumentów prawnych. Perspektywicznym kierunkiem rozwoju ustawodawstwa staje się współpraca z firmami technologicznymi. Zamiast bezpośrednich zakazów, państwa coraz częściej wymagają od platform wdrożenia skutecznych mechanizmów moderacji i szybkiego reagowania na skargi.
Takie podejście uznaje, że w świecie cyfrowym regulacje prawne powinny być uzupełniane samoregulacją branży i rozwiązaniami technologicznymi. W erze cyfrowej walka z nękaniem w sieci wymaga nie tylko środków społecznych i prawnych, ale także rozwiązań technicznych. Nowoczesne narzędzia oferują obiecujące możliwości stworzenia bezpieczniejszej przestrzeni internetowej. Algorytmy uczenia maszynowego nauczyły się rozpoznawać potencjalnie obraźliwe treści jeszcze przed ich publikacją. Takie filtry prewencyjne analizują tekst pod kątem agresywnych wyrażeń, obelg i gróźb, proponując użytkownikowi przemyślenie wiadomości przed wysłaniem. Badania pokazują, że taka pauza na zastanowienie zmniejsza liczbę agresywnych komentarzy o 30%. Systemy wczesnego wykrywania nękania idą dalej, śledząc nie tylko pojedyncze wiadomości, ale także wzorce interakcji między użytkownikami. Są one w stanie wykryć systematyczne nękanie, nawet gdy każda pojedyncza wiadomość nie zawiera jawnych obelg. Narzędzia moderacji automatyzują proces obsługi skarg, umożliwiając szybkie reagowanie na problematyczne sytuacje. Jednak rozwiązania technologiczne nie są pozbawione ograniczeń. Systemy automatyczne często nie wychwytują kontekstu kulturowego, ironii czy sarkazmu, co prowadzi zarówno do fałszywych trafień, jak i do pominięcia rzeczywistych przypadków nękania. Szczególnie trudno jest wykrywać nękanie w treściach wizualnych, obrazach i filmach. Nierozwiązane pozostają również kwestie etyczne. Gdzie przebiega granica między ochroną użytkowników a cenzurą? Jak głęboki powinien być monitoring prywatnych wiadomości? Jak zapewnić przejrzystość działania algorytmów bez ujawniania metod, które mogłyby zostać wykorzystane do ich obejścia? Najbardziej obiecującym podejściem są systemy hybrydowe, łączące automatyczne filtrowanie z moderacją ludzką. Technologie wykonują wstępne skanowanie, a ludzie podejmują ostateczną decyzję w skomplikowanych przypadkach, stale ucząc algorytmy.
Taka symbioza pozwala zachować równowagę między efektywnością a etyką.
Sieci społecznościowe, platformy gier, portale edukacyjne – wszystkie one stały się integralną częścią naszej cyfrowej rzeczywistości. To właśnie na ich terenie rozgrywają się główne scenariusze agresji online i to właśnie one mają największy potencjał do rozwiązania problemu. Polityka dużych platform wobec nękania ewoluowała od całkowitego braku interwencji do aktywnego przeciwdziałania. Facebook i Instagram wdrożyły systemy filtrowania obraźliwych komentarzy i ostrzeżeń przed publikacją potencjalnie agresywnych treści. YouTube przeprojektował algorytmy moderacji, aby szybciej wykrywać zorganizowane nękanie w komentarzach. Twitter uruchomił funkcję ograniczania odpowiedzi na posty, dając użytkownikom większą kontrolę nad interakcjami. Jednak za tymi inicjatywami kryje się fundamentalna sprzeczność. Interesy komercyjne platform często kolidują z ich odpowiedzialnością społeczną. Zaangażowanie użytkowników, kluczowy wskaźnik sukcesu dla modelu reklamowego, a emocjonalnie naładowane, nawet negatywne treści generują największą aktywność. Tworzy to paradoksalną sytuację, w której platformy jednocześnie walczą z toksycznością i pośrednio czerpią z niej zyski. Wśród udanych inicjatyw wyróżnia się doświadczenie branży gier. Riot Games, twórcy League of Legends, wdrożyli system Trybunał, w którym sami gracze uczestniczą w ocenie toksycznych zachowań. Zmniejszyło to przejawy agresji o 25%. Platformy edukacyjne poszły drogą środków prewencyjnych, integrując moduły etyki cyfrowej bezpośrednio z kursami. Jednak istniejące problemy pozostają znaczące. Niewystarczająca przejrzystość procesów moderacji, nierównomierna ochrona różnych społeczności językowych, powolna reakcja na nowe formy nękania. Przyszłość bezpiecznych platform leży w równowadze między rozwiązaniami technologicznymi, moderacją ludzką i inicjatywami edukacyjnymi.
Stworzenie bezpiecznego środowiska cyfrowego wymaga systemowego podejścia, łączącego wysiłki wszystkich uczestników interakcji online. Kształtowanie pozytywnej kultury cyfrowej zaczyna się od instytucji edukacyjnych, gdzie powinny być wdrażane programy cyfrowej alfabetyzacji z naciskiem na zachowania etyczne. Badania pokazują, że szkoły, które włączyły do programu nauczania regularne zajęcia z etyki cyfrowej, odnotowują spadek przypadków agresji online o 37% w ciągu roku szkolnego. Kluczową zasadą takich programów są nie tylko zakazy, ale kształtowanie wewnętrznych wartości pozwalających uczniom samodzielnie oceniać etykę swojego zachowania w sieci.
Na poziomie rodziny ważne jest stworzenie atmosfery otwartego dialogu na temat bezpieczeństwa cyfrowego. Rodzice wykazujący zaangażowanie w cyfrowe życie dzieci bez nadmiernej kontroli stają się pierwszym źródłem wsparcia w przypadku zetknięcia się z agresją online. Społeczności, czy to klany gamingowe, fora tematyczne czy grupy w mediach społecznościowych, mogą wdrażać systemy samoregulacji, gdzie sami uczestnicy określają i wspierają normy interakcji. Skuteczne społeczności online często wykorzystują model pozytywnego wzmocnienia, gdzie konstruktywne zachowanie otrzymuje widoczną aprobatę i uznanie. Szczególną rolę odgrywają liderzy opinii i moderatorzy, których przykład nadaje ton całej interakcji. Badania pokazują, że społeczności z jasnymi, sprawiedliwymi zasadami i konsekwentną moderacją wykazują o 62% mniej toksycznych interakcji niż platformy z minimalną regulacją.
Gdy człowiek staje się ofiarą cyfrowego bullyingu, pomoc psychologiczna nabiera krytycznego znaczenia. Terapia poznawczo-behawioralna, CBT, okazała się jedną z najskuteczniejszych metod pracy z konsekwencjami nękania online. To podejście pomaga ofiarom rozpoznawać i zmieniać negatywne wzorce myślowe, które powstały w wyniku traumatycznego doświadczenia. Terapeuta pracuje z irracjonalnymi przekonaniami, często formującymi się u ofiar. Zasłużyłem na to, wszyscy mnie nienawidzą, nigdy nie będę bezpieczny. Stopniowo te destrukcyjne myśli są zastępowane bardziej realistycznymi i konstruktywnymi. Specjaliści zauważają, że około 70% pacjentów wykazuje znaczną poprawę stanu po 12 sesjach terapii poznawczo-behawioralnej. Grupy wsparcia tworzą bezpieczną przestrzeń, gdzie poszkodowani mogą dzielić się swoim doświadczeniem z ludźmi, którzy przeżyli coś podobnego. Świadomość, że nie jesteś sam w swoim bólu, ma potężny efekt terapeutyczny. W takich grupach uczestnicy nie tylko otrzymują wsparcie emocjonalne, ale także wymieniają się praktycznymi strategiami radzenia sobie z konsekwencjami nękania. Praca z traumą cyfrową ma swoją specyfikę. Terapeuci stosują techniki desensytyzacji, pomagające zmniejszyć reakcję lękową na cyfrowe wyzwalacze, dźwięki powiadomień, otwieranie określonych aplikacji czy stron internetowych. Ważnym elementem jest przywrócenie poczucia kontroli nad przestrzenią cyfrową poprzez naukę narzędzi bezpieczeństwa i stopniowy powrót do pozytywnych doświadczeń online.
Szczególny problem stanowi dostępność specjalistycznej pomocy. Wielu psychologów i psychoterapeutów nie ma wystarczającego przygotowania do pracy z traumą cyfrową, a specjalistyczne programy pozostają rzadkością. Sytuację komplikuje stygmatyzacja. Wielu poszkodowanych, zwłaszcza mężczyzn i nastolatków, nie zwraca się o pomoc z powodu wstydu lub strachu przed niezrozumieniem.
Rozwiązaniem może być rozwój konsultacji online i anonimowych linii wsparcia, pozwalających na uzyskanie wstępnej pomocy bez pokonywania psychologicznych barier tradycyjnego zwracania się do specjalisty. Edukacja staje się naszą główną bronią w walce z cyfrową agresją. Programy edukacji cyfrowej, wprowadzane w szkołach na całym świecie, zmieniają krajobraz interakcji online. Finlandia, uznany lider w innowacjach edukacyjnych, zintegrowała moduły krytycznego myślenia i mediów cyfrowych ze wszystkimi przedmiotami szkolnego programu. Wyniki są imponujące. W ciągu 3 lat poziom cyberprzemocy spadł o 38%. Kluczowym elementem udanych inicjatyw edukacyjnych jest nacisk na empatię. Kiedy dzieci uczą się rozpoznawać emocje rozmówcy nawet bez wizualnych wskazówek, rzadziej uciekają się do agresywnych zachowań. Interaktywne symulacje, w których uczniowie wcielają się w rolę ofiar nękania, kształtują głębokie zrozumienie konsekwencji prześladowania online. Programy rozwijania umiejętności rozwiązywania konfliktów uczą nastolatków konstruktywnego rozwiązywania sporów bez eskalacji agresji. Szczególnie skuteczne są metody mediacji rówieśniczej, gdzie sami uczniowie występują jako mediatorzy w konfliktach. Badania pokazują, szkoły z aktywnymi programami mediacji odnotowują o 45% mniej przypadków cyberprzemocy. Wczesna interwencja odgrywa decydującą rolę. Australijska inicjatywa Cyfrowi Obrońcy pracuje z dziećmi w wieku wczesnoszkolnym, kształtując zdrowe nawyki online przed pierwszym zetknięciem z agresją. Warto zauważyć, że najbardziej udane programy nie ograniczają się do pracy z potencjalnymi ofiarami, ale aktywnie angażują świadków. Szkolenie w zakresie strategii bezpiecznej interwencji przekształca biernych obserwatorów w aktywnych sojuszników w walce z nękaniem. Firmy technologiczne również wnoszą swój wkład, opracowując platformy edukacyjne z elementami grywalizacji, które sprawiają, że nauka etyki cyfrowej staje się wciągająca.
Wyobrażając sobie przyszłość bez przemocy cyfrowej, musimy być świadomi. Technologia będzie się rozwijać w zawrotnym tempie, stwarzając zarówno nowe ryzyka, jak i nowe możliwości. Sztuczna inteligencja, wirtualna rzeczywistość, internet rzeczy – wszystkie te innowacje kształtują cyfrowy krajobraz jutra. Jak zapewnić bezpieczeństwo w tym zmieniającym się świecie?
Odpowiedź leży w kompleksowym podejściu, łączącym wysiłki wszystkich zainteresowanych stron. Użytkownicy muszą rozwijać świadomość cyfrową, zdolność do krytycznej oceny informacji, rozumienia mechanizmów wpływu technologii na psychikę, aktywnej ochrony swoich granic w przestrzeni wirtualnej. Platformy technologiczne powinny przejść od reaktywnego reagowania na incydenty do proaktywnego projektowania bezpieczeństwa, gdzie zasady etyczne są wbudowane na etapie rozwoju. Zasada etyka domyślnie powinna stać się standardem branżowym. Instytucje edukacyjne są wezwane do integracji etyki cyfrowej we wszystkich aspektach nauczania, kształtując pokolenie, dla którego szanujące zachowanie w sieci jest tak samo naturalne, jak w życiu rzeczywistym. Prawodawcy stoją przed trudnym zadaniem stworzenia elastycznych ram prawnych, chroniących użytkowników bez tłumienia innowacji i wolności wypowiedzi. Współpraca międzynarodowa staje się kluczowa. Zagrożenia cyfrowe nie uznają granic państwowych. Szczególną uwagę należy poświęcić ochronie dzieci i młodzieży. Ich mózgi wciąż się rozwijają, co czyni je szczególnie podatnymi na negatywne doświadczenia online. Rodzice i pedagodzy powinni nie tylko ograniczać dostęp do technologii, ale aktywnie kształtować zdrowe nawyki cyfrowe. Badacze zauważają, rodziny, w których technologia jest używana świadomie, z jasnymi zasadami i otwartą dyskusją o ryzykach, wychowują dzieci o wysokim poziomie odporności cyfrowej. Przyszłość bez przemocy cyfrowej to nie utopia, lecz realistyczny cel wymagający konsekwentnych wysiłków.
Każdy krok w tym kierunku,
Od udoskonalenia algorytmów moderacji po prosty akt wsparcia dla przyjaciela, który doświadczył nękania, przybliża nas do internetu, który łączy, a nie dzieli ludzi.